Ostatnimi czasy zaniedbałem nagrywanie, ale to przez to, że mam dużo pracy i jakiś taki system sobie narzuciłem z pomocą moich też pracowników, którzy przyjechali w pierwszym etapie i chcieli pracować po jedenaście godzin, że teraz właśnie jest to standardem i właśnie tyle godzin pracujemy. Później jak wracam, a po drodze czasem jest sklep czy coś tam, no wiadomo, trzeba się umyć i jeszcze mam do posegregowania zdjęcia, a czasem jeszcze do zrobienia jakieś inne rzeczy takie dokumentacyjne, czy no nie wiem, coś tam trzeba właśnie gdzieś wysłać, coś napisać, jakieś ogłoszenie zrobić, czy coś, na przykład no O L X-a, to zajmuje tyle czasu, że łapie mnie, no tak jak teraz już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, to właśnie taka późna godzina, no bo też później przecież jeszcze po zrobieniu tego wszystkiego zajmuję się swoimi ćwiczeniami fizycznymi obecnie, no bo ten kurs, który robiłem już dwa razy, udało mi się skończyć, więc jest ok, o tyle mam więcej czasu jakby dla siebie i na inne rzeczy, no ale jednak trzeba przyznać, że teraz to czas gdzieś ucieka mi między palcami. No fakt, że dużo pracy się wykonuje i idzie to rzeczywiście do przodu. Także niedługo pewnie będę mógł sobie za jakieś, myślę, dwa tygodnie zrobić trochę wolnego, tak z tydzień czasu, no zająć się oczywiście w międzyczasie też sprawami dokumentacyjnymi, ale nie tylko takimi. No i zapewne też pojechać w swoje strony rodzinne, no przynajmniej taki mam plan. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. A tymczasem nadchodzą wybory powoli i już za dwa dni, bo dzisiaj piątek, stawimy się w lokalach, w lokalach, w lokalach wyborczych, żeby wybierać prezydenta, nowego prezydenta naszego kraju.